Na warsztat trafił Ford Kuga. Pojazd wyposażony w instalację C N G z jednostką napędową o pojemności dwa i pół litra i mocy silnika dwustu koni mechanicznych, ponieważ klient nie był zadowolony z pracy na tym zasilaniu oraz problemem z dostępem do stacji, postanowił zdemontować ten system i zlecił montaż instalacji L P G. Zanim zdemontowaliśmy instalację wtrysku metanu, wykonaliśmy diagnostykę silnika. Okazało się, że w tym aucie nigdy nie wykonano regulacji luzu. Jak widać w filmie na karcie pomiarowej, jeden z zaworów wylotowych osiągnął osiem setnych milimetra. Przy tej okazji wymieniliśmy cały napęd wałków rozrządu, włącznie z kołami zmiennej zmiany fazy. Po tym zabiegu silnik odzyskał moc i dynamikę, a zużycie paliwa zmniejszyło się o dwa i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów. Brak regularnych przeglądów, a szczególnie kontroli luzu zaworowego, często doprowadza do uszkodzenia zaworów, gniazd zaworowych, silnik przegrzewa się i często, choć nie zawsze, dochodzi do uszkodzenia cylindrów, tłoków i pierścieni tłokowych. Nie jest też tajemnicą, że duża część warsztatów nie potrafi określić, czy silnik wymaga kontroli luzu, czy nie. Zainteresowanych zapraszamy do kontaktu z naszymi technikami. Wykonujemy diagnostykę silnikową oraz zasilania i zapłonu.